Sierpień. Warszawo moja, wpół miejska, wpół wsiowa, pełna nas, cośmy hurmem z prowincji zjechali, cośmy się niby przez gruz przegryzali. Warszawo moja, bezkształtna, surowa, ani taka, ni siaka, ciężka jak zakalec. Miasto, gdzie się dzielnica z dzielnicą rozmija, jak dwa okręty nie wiedzące wcale, że płyną obok siebie po morzu okrutnym, które usypia czasem, a czasem zabija. O miasto, moje miasto z twoim świętem smutnym, kiedy to w wielkiej ciszy się uczymy, jak się jednoczysz z nami, jak nas zespalasz twardziej niźli na kamień. Kiedy to patrzymy, jako się pierwsza świeczka w Powązkach zapala, a potem światło za światłem liczymy powoli, dokumentnie, żeby się naumieć, jak żyć w tym mieście rosnącym na trumnie. Wrzesień. Ta mała polska wojna dotąd jeszcze drzyma za skórą świata, choć sadłem przerosła. Boli niby odłamek, jak myśl, co jej nie ma, boć wszystko załatwione, boć sprawa jest prosta, jak sprawy małych krajów.
Ta wojna wciąż żywa, przez tłuszcz przerzyna się, krwawi, pogniwa. Znowu wystercza jako wrzód w Wietnamie. W Afryce pali niby krwawe znamie i w nas też mieszka i nam spać nie daje. Choćbyśmy chcieli chrapnąć i nic wiedzieć, że obok mały naród znów w okopach siedzi, a w bezpiecznych salonach legenda powstaje. O ludziach, choć odważnych, aleć głupich, dzikich, co ruszają na czołgi uzbrojeni w piki. Październik. Ani nie było tak, jak to śpiewali prorocy, którzy słowa skandując kłamali, że ta mogiła, wioska zagubiona, zostanie z martwych w raje ziemskie przeniesiona. Ani i tak nie było, jak potem pisano, że próżno z grobu błoto w górę wydźwigano. O miasto, które zwano młodości stolicą, a ostało się tylko krakowską dzielnicą. O miasto opiewane niby bohatery w bylinach, co zmieniły się w zdarte szlagiery. Tyś jest, chociaż reduty sławne legendami są dzisiaj tylko zwykłymi domami. Stoją krzywo lepione mury miasta tego, jak pomnik gorzkiej wiedzy rocznika mojego.
Listopad. U nas w zwyczaju na mogiłki jechać, choćby najdalej było, zmarłym się pochwalić. Oni samotni przecież i dla nich uciecha wiedzieć, że gdyby tak z martwych powstali, to nie znaleźliby swych starych domów, gadek i pieśni niezdatnych nikomu. To zobaczyliby nas, swoje wnuki, jako stoimy odświętnie ubrani i mszy słuchamy, która idzie za nich nad grobowcem z lastryka czy pod krzyżem kutym. U nas w zwyczaju z krewnymi się widzieć, tymi, co żyją, i tymi, co w grobie. W ten jeden wieczór powspominać sobie, pośmiać się i popłakać, jak nam w życiu idzie, a potem w ciasny wagon siłą się wpakować, stać, spać i do siebie z powrotem wędrować. Grudzień. Chłopaki, co zjechały na święta do domu, żrą, piją, aż im z czubów tłuszcz z gorzałą dymi. Chcą opowiedzieć dokumentnie komuś, jak to bywało im w tej bogatyni. I zwalając butelki, plącząc się w kiełbasach, pokazują, jak człapie koparka, jak stęka po każdym kroku ziemia i do rdzenia pęka. Jak tam zabawa idzie, jak setki do basa wciskają cyganowi i tańczą, co kto chce. A dziewczyny odważne tam, nie takie owce. Kolegowie weseli, żadna nędza z bidą.
Potem wstają i godnie do kościoła idą, zahuczeć Bóg się rodzi. Tak to się uciera ojczyzna nasza nowa z najróżniejszych smaków, z wódki i ognia, z żelaza i piachu. I tak jak te chłopaki wszystkie siły zbiera, aby z gębą spoconą iść przed siebie sztywno i chociaż we łbie huczy, ani się nie chybnąć.